Decyzja Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego to powielenie starego schematu identycznego jak w przypadku wycinki Puszczy Białowieskiej czy wstrzymywania prac regulacyjnych na Odrze. Można się więc niestety spodziewać, że podobny schemat może być stosowany wobec innych kluczowych dla rozwoju Polski inwestycji, takich jak na przykład budowa portu kontenerowego w Świnoujściu, rozwój energetyki atomowej, czy wreszcie centralnego portu komunikacyjnego. Jednak sprawa kopalni i elektrowni w Turowie jest najbardziej bulwersująca. Rzecz w tym, że w bezpośrednim sąsiedztwie polskiej kopalni działają o wiele większe kopalnie węgla brunatnego po stronie czeskiej i niemieckiej, a jest ich aż 11. Ich działalności nikt nie usiłuje blokować, bo Niemcy mają świadomość, że po wyłączeniu elektrowni atomowych są one niezbędne nie tylko dla funkcjonowania mieszkańców regionu, ale również dużej części niemieckiej gospodarki w byłej NRD. Mało tego, choć Niemcy od lat zapowiadają likwidację górnictwa węgla brunatnego, to nie likwidują kopalń, lecz wręcz budują nowe. Tak jest w Nadrenii, gdzie powstają nowe, gigantyczne kopalnie. Sądy niemieckie wnioski ekologów o wstrzymanie inwestycji odrzucają. Mało tego, protesty ekologów w miejscach budowy nowych kopalń są tłumione z największą brutalnością. Tak było 2 lata temu, kiedy siłowo stłumiono protest przeciwko wycince prastarego lasu Hombach. Podczas tłumienia protestów jeden z aktywistów poniósł śmierć. Podobnie, choć na szczęście bez ofiar śmiertelnych, było podczas tłumienia protestów w Lützerath w ubiegłym roku. Protest został stłumiony przez policję, a budowa nowej kopalni idzie pełną parą. W Polsce niemieckie organizacje nie muszą nawet organizować protestów. W blokowaniu polskich inwestycji Niemców wyręczają niestety polskie sądy. Z Berlina dla TVP Info, Cezary Gmyz.